Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak przebiega proces czyszczenia i odgrzybiania klimatyzacji. Przystępujemy do demontażu poszczególnych elementów osłonowych. Kolejną czynnością w czyszczeniu klimatyzacji jest zabezpieczenie ściany, na której jest zamontowana klimatyzacja. Myjemy lamele. Dokładnie spryskujemy wszystkie lamele. Teraz możemy zamontować osłonę, żeby uruchomić wentylator, tak żeby nie nachlapać, dlatego zakładamy tutaj tą przednią osłonę. Uruchamiamy klimatyzację na funkcję wentylacji. Po osuszeniu klimatyzacji montujemy już elementy, które wcześniej zamontowaliśmy, które zostały umyte. No i zamykamy. Ok, mamy klimatyzację gotową do ostatniego elementu naszej tutaj pracy, to znaczy ozonowania. Teraz będziemy ozonować tą klimatyzację. W tej chwili możemy już zdemontować wszystkie osłony i przekazać urządzenie klientowi.
No i voilà, urządzenie jest wyczyszczone, odgrzybione, dmucha świeżym, czystym powietrzem, bez bakterii, pasożytów, roztoczy i tego typu rzeczy. Jak często trzeba czyścić taką klimatyzację? Myślę, że raz na sześć miesięcy. Na początku sezonu, przed startem i po zakończonym sezonie, na okres zimowy. Klimatyzacja to jest jednak miejsce, w którym wszelkiego rodzaju grzyby i bakterie świetnie się rozwijają, więc dobrze jest po zakończonym sezonie chłodniczym e, oczyścić, wyczyścić, żeby te bakterie się tam nie namnażały, bo jak się będą namnażały, no to też mimo tego, że urządzenie jest wyłączone, no to to będzie jednak krążyło w powietrzu. No i przed sezonem chłodniczym e, też należy takie urządzenie wyczyścić, sprawdzić, czy, czy działa wszystko prawidłowo. Dzięki za uwagę, polecamy się i zapraszamy do korzystania z naszych usług.